Tu mieliśmy, słuchajcie, stacjonarne biura, na dole magazyny i tu na szybach, słuchajcie, widać firmy, które miały u nas, to nie są wszystkie firmy, ale one tu miały u nas, mają nadal zarejestrowane firmy. Ja z tego rezygnuję, moi drodzy, gdyż czas iść do przodu, czas zostawić pewne tematy, które mi się po prostu znudziły, które są w mojej ocenie nieopłacalne i zaczynam robić kolejny nowy temat.
Cześć moi drodzy, to jest kanał B24 Life, jak wiecie, albo jak nie wiecie, to Wam teraz mówię. Ja w tej chwili znajduję się w Kubik Office. Jest to pomysł, który zrealizowałem półtora roku temu. Pomysł polegał na tym, że miałem wirtualne firmy, wirtualne biuro tak naprawdę, dzięki którym firmy mogły rejestrować u mnie swoje podmioty gospodarcze. Druga gałąź tego to były magazyny wewnętrzne, które tutaj widzicie, które wynajmuję. Obecnie jeszcze ten ostatni magazyn ktoś wynajmuje. Tutaj muszę złożyć, zaraz do tego powiem dlaczego. I oprócz wirtualnego biura i magazynów wewnętrznych miałem też biura stacjonarne. W dobie COVID-a, słuchajcie, było to fajne, bo nam przynosiło po prostu dodatkowy przychód miesięczny. Się rozeszły, więc ja muszę to wszystko teraz zdemontować, aby przywrócić to do stanu początkowego. Wirtualne biura, słuchajcie, i magazyny jest dobrym pomysłem i myślę sobie, że w przyszłości do tego jeszcze wrócę, jak będę miał odpowiedni lokal. Na tą chwilę nie. Jak wiecie, prowadzę magazyny self-storage, magazyny kontenerowe. I teraz Wam to jeszcze powiem coś na temat, słuchajcie, samego self-storage'a zlokalizowanego w podpiwniczeniu, bo znajdujemy się na piętrze -1 tak naprawdę. Więc ja uważam, że magazynów nie należy lokalizować w takich miejscach, gdyż jest to utrudnienie do przynoszenia, wynoszenia przechowywanych rzeczy, jak telewizory, lodówki, kartony, no wszystko co jest, co chce się przetrzymać w magazynach, więc nie warto tego robić, wiecie, piętro niżej. Warto to robić na parterze albo piętro wyżej, dwa piętra wyżej, jeśli jest winda, żeby ten komfort wnoszenia, wynoszenia tych rzeczy dla tych najemców był dobry. Zwracam teraz, słuchajcie, moi drodzy, do tego jeszcze tego biznesu. Rezygnuję z niego, bo już jest dla mnie po prostu nieopłacalne. Za mało na tym zarabiam, więc będę musiał z tego rezygnuję. Tak jak widzicie, rozkręcam to wszystko i skupiam się na swoich innych projektach, które realizuję. Pewnie część z Was wie, co realizuję, także nie będę tego powtarzał. I co mogę Wam powiedzieć jeszcze, moi drodzy, odnośnie wirtualnego biura, że warto to robić, ponieważ miesięcznie firma płaci Wam, albo mi płaciła 100 zł miesięcznie. Jeśli tych firm byście mieli, ja miałem 15, byście mieli 20, 25, to wówczas możecie sobie policzyć, ile byście zarabiali prawie pasywnie, bo tą korespondencję, która do Was przychodzi, trzeba skanować, możecie to komuś zlecić, możecie to zlecić żonie, możecie zlecić to siostrze, czy tam bratu, ktoś, kto ma więcej czasu, dać mu zawsze stawkę godzinową, niech on to za Was robi, Wy tylko przynosicie tą korespondencję i jesteście czyści tak naprawdę. Więc warto robić wirtualne biura, warto robić self-storage nie na -1, tylko na parterze albo piętro wyżej i warto też mieć biura stacjonarne. W dobie COVID-a było warto, teraz już jest trochę mniej warto, ale pytają się też mnie często ludzie o wynajem sali. I wiecie, co wam jeszcze powiem? Najlepszą Formą dotarcia do klientów po 2 latach mojej działalności jest wizytówka w Google'ach. Jeśli nie wiecie, możecie sobie zobaczyć moją wizytówkę Evol Rental. To jest moja wizytówka w Google'ach. Widzę, jakie są wzrosty, kto dzwoni, kto wysyła wiadomości, bo już mam i wiadomości, i do mnie dzwonią, szukają dojazdu. Więc ja Wam zalecam oprócz Facebooka, OLX-a i tych innych portali społecznościowych, dzięki którym możecie dotrzeć do klientów, abyście też skorzystali właśnie z wizytówki Google. I nawet, słuchajcie, nie wydałem nawet złotówki w żadną kampanię, chociaż zamierzałem, ale i tak to było fajne i do tej pory widzę, że mam zawsze jeszcze jakieś kontakty. To będę robił też na pewno, słuchajcie, w swoich firmach przyszłych, te wizytówki. Bo przeważnie ludzie, co robią, jak szukają jakichś informacji albo czegoś, wchodzą w wyszukiwarkę Google. Także ja zalecam, żebyście od tego zaczynali, jeśli prowadzicie swoje nowe biznesy stolarskie, no jakiekolwiek budowlane, elektryczne, usługi, no różne, ogrodnicze, jakiekolwiek usługi, zaczynajcie od swojej wizytówki w Google, bo jest to naprawdę warte tego, abyście poświęcili ten czas i sobie tą wizytówkę zrobili. Poza tym macie konsultantów, słuchajcie, z Google'a, którzy Wam pomogą nieodpłatnie wszystko zrobić. Tymczasem kończę, zabieram się za dokończenie tego wszystkiego i wracam do Was, jak to skończę.
Moi drodzy, po 2 godzinach pracy i troszeczkę, że tak powiem, takiej fizycznej, trochę się zmachałem. Jest tu dosyć duszno, pomimo tego, że jest jakaś tam rekuperacja. Udało mi się zakończyć, słuchajcie, rozkręcanie wszystkich tych magazynów. To oczywiście będę zabierał. I w dniu dzisiejszym zakończam projekt chapter pod tytułem Wirtualne Biura i po prostu zostawiam to za sobą, słuchajcie. Tak jak Wam powiedziałem wcześniej, niektórzy z Was pewnie widzieli, jak rozpoczynałem, jak remontowałem te rzeczy. A, pokażę Wam u góry, co jeszcze zostaje tak naprawdę. Bo tego Wam nie pokazałem, czekajcie. To też remontowałem, moi drodzy, 1,5 roku. To są te właśnie biura, które tutaj wynajmowaliśmy. Jest ich dosyć sporo, one wyglądają w skrócie tak. Ja je wynajmowałem głównie podmiotom takim jednoosobowym, żeby, moi drodzy, oni sobie tutaj pracowali. Więc tutaj mamy, tu mieliśmy, słuchajcie, stacjonarne biura, na dole magazyny i tu na szybach, słuchajcie, widać firmy, które miały u nas, to nie są wszystkie firmy, ale one tu miały u nas, mają nadal zarejestrowane firmy. Ja z tego rezygnuję, moi drodzy, gdyż czas iść do przodu, czas zostawić pewne tematy, które mi się po prostu znudziły, które są w mojej ocenie nieopłacalne i zaczynam robić kolejny nowy temat. Wczoraj wpadłem, w sumie mój brat mi to podpowiedział. Będzie to pewien produkt, który będę wprowadzał na rynek polski. Pokażę Wam w ogóle, jak to zrobić. Podał mi nazwę tego produktu, szybki research w sieci, potem patrzę wolna domena.pl, kupuję nazwę tego produktu z końcówką .pl szybko. Tak robiłem do tej pory i do tej pory mi się świetnie to udawało.
Moi drodzy, co jeszcze u mnie? Słuchajcie, to jest też ważne. Zacząłem od 5 dni troszeczkę zdrowie się odżywiać i prowadzić zdrowszy tryb życia. Rzuciłem papierosy, bo trochę popalałem i w ogóle już na razie nie piję alkoholu. Uświadomiłem sobie, że dobiegając do 40 i chcąc żyć jak najdłużej i cieszyć się z życia, to trzeba o te życie i zdrowie zadbać. Więc zalecam Wam też, abyście też zaczęli myśleć zdrowo o życiu. Sport, jakaś pasja, zdrowa żywność. To wszystko wynikło z tego, że po prostu czeka mnie chyba jakaś operacja, jakiś zabieg. I oczywiście lekarz też dopowiedział swoje, dał mi do myślenia odnośnie mojego życia. Więc powiedziałem sobie, dosyć tego, Kamil, trzeba zmieniać się na lepsze. Więc ja to będę robił i tego samego Wam życzę. Moi drodzy, więc zamykamy ten chapter. Wirtualne biura, magazyny na Starym Mieście, w piwnicy. Nie radzę, w piwnicy zawsze na parterze. Oraz, moi drodzy, stacjonarne biura u góry na wynajem. W dobie COVID-a były ok, teraz nie są ok. Czasami ciężko jest nam zostawić jakiś biznes, który rozkręcamy. Jesteśmy do niego mocno przywiązani i ciężko jest nam tak jakby zostawić tą pracę, żeby całkowicie zmienić kierunek, żeby pivotować i szukać swojej drogi. Słuchajcie, ja wiele firm miałem w swoim życiu, wiele, no kilkanaście. Kilkanaście różnych pomysłów, a firm miałem pewnie z 10, gdzie próbowałem robić pewne rzeczy. Teraz już wiem, co chcę robić i to po prostu robię. Coś mi się nie podoba, z kimś mi się nie udaje współpraca, zamykam współpracę. Tak było w przypadku Inhusa, który miał być, w sumie jest, bo ta firma dalej istnieje. Byłem pomysłodawcą, firma dystrybuująca domy modułowe, mobilne i inne na rynku polskim i europejskim. Odsprzedałem udział Michałowi. Michał, jeśli to oglądasz, Leśniewski, to Cię pozdrawiam. Michał został teraz tam oczywiście główną osobą. Mam nadzieję, Michał, że Ci się uda. Co jeszcze? Więc są firmy, które niestety trzeba zostawić. Ja taką firmę właśnie w tej chwili, jedną z takich jakby moich gałęzi zostawiam za sobą, ponieważ idę do przodu, moi drodzy, i to samo myślę, że Wy powinniście zrobić. Jeśli nie czerpiecie satysfakcji, przyjemności i finansowo nie jesteście zadowoleni z zawodu, czy tam z firmy, którą prowadzicie, należy ją albo zmodernizować, albo zmienić, albo po prostu jakąś udoskonalić, żebyście byli z tego zadowoleni. Dosyć tego chrzanienia. Słuchajcie, wczoraj o 20 odbierałem jeszcze dostawę koparek. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wyglądało. Nie byłem jeszcze... Cześć, słuchajcie, za chwilę będziemy mieli dostawę koparek, kolejny kontener. Znowu na zestawie słuchawkowym, bo gdyś mi się mikrofon spierdzielił. Muszę zdjąć, słuchajcie, tą koparkę małą, przestawić ją tu, bo po niej będziemy zjeżdżać z kontenera na naczepę i z naczepy, tak jak to było ostatnio, nie wiem, czy pamiętacie. Taktyka na tą chwilę, więc zostawiam telefon i idę zdjąć tą małą kopareczkę. To jest kopareczka w ogóle, którą wynajmujemy, dlatego ona tam się znajduje, bo ją <laughs> wynajmujemy. Więc ja ją zaraz zdejmuję i czekam na kierowcę. Zobaczymy, co w środku jest.
A słuchajcie, moi drodzy, dzięki za subskrypcję. Jest Was ponad 500 już. Mam nadzieję, że jakąś wartość małą do Waszego życia wnoszę. Mam nadzieję, że pozytywną. Nie ukrywam, że w swoim życiu, jak byłem dużo, dużo młodszy, jak miałem lat 18, 24, to inspirowałem się kolegami, osobami, którzy są mądrzejsi ode mnie. Dalej staram się, słuchajcie, przebywać w środowisku mądrzejszych ludzi od siebie. Nie staram się cofać wstecz, tylko iść do przodu. Pomimo wieku 40 lat, które mam na karku, w sumie jeszcze nie mam, ale wkrótce będę miał, myślę, że całe życie trzeba się po prostu rozwijać. Całe życie trzeba się uczyć i całe życie trzeba się doskonalić. Ja to będę do końca swojego życia zapewne robił i myślę, że chyba osoba, która ma dobry swój własny pogląd na świat, może mieć podobne zdanie do mojego i tego się trzymajmy. Kończę, zjem jeszcze trochę owoca, bo mam i napiję się lemoniady i będę leciał do swojej firmy, gdzie Wam pokażę właśnie te koparki. Cześć! Moi drodzy, przebrałem się właśnie i pokażę Wam teraz ten lokal, który, bo zapomniałem Wam pokazać, który kupiliśmy. On znajduje się właśnie tu. To jest wejście do tego lokalu. Będziemy go remontować. A tu jest, moi drodzy, Stare Miasto Elbląg City. Brama, jak widać, 12 dochodzi. Miałem być na 12 w firmie. Więc jadę odebrać kluczyki od tego pomieszczenia, biura, lokalu i pokażę Wam, jak wygląda w środku. Więc słuchajcie, ten lokal aż tam jest pod te wejście. Tam. I on ma tutaj 50 parę metrów. I tu są schody, on tak wchodzi. Potem jest tak, w takiej kształcie litery L. Tak naprawdę, więc pokażę Wam, jak to wygląda za chwilę. Moi drodzy, wejście jest, są dwa wejścia do tego lokalu. Jedno jest od piwnicy, co zresztą widać, obracam kamerę. No i tu jest, słuchajcie, ten cały lokal. Będzie ciemno, więc nie wiem, czy będziecie widzieć wszystko. Tam jest łazienka, ale jest ciemno, więc nie zobaczycie. Tu jest pierwsze takie pomieszczenie. Nie wiem, może być na kuchnię albo coś, na jakieś, nie wiem, biuro. Tu mamy drugie.
I to trzeba wywalić, tą część tutaj. I tu mamy, słuchajcie, widać, że to jest do remontu, no ale cena odpowiednia jest, więc tutaj trzeba. Tu jest jedno okno. Tam jest ten okrąg, który tam mieliście. No tu też jest ciemno, nic nie zobaczycie. Też, co ja chcę zrobić, moi drodzy? Płyta, karton gips wszędzie, żeby te ściany były proste, równiutkie, żeby to ładnie wyglądało. Te drzwi trzeba tam zmienić. Tu w ogóle był projekt na wszystko szklane tak naprawdę, na ten cały łuk szklany, ale na razie tego nie będziemy robić, bo to jest zbyt drogie. Wymienimy drzwi, położymy karton gips tutaj, odświeżymy, odmalujemy i wystawimy ten lokal. Później Wam powiem co i jak. No, moi drodzy, odebrałem kluczyki. Mam je gdzieś tutaj, od tego lokalu, więc możemy przystępować do remontu, liftingu, jak zwał, tak zwał. Więc myślę, że jeszcze w sierpniu, bo mamy dzisiaj o 19, zaczniemy to robić i we wrześniu wystawimy na sprzedaż. Ile na tym zarobimy? Powiem Wam dopiero wtedy, kiedy to sprzedam. Hej!
Cześć moi drodzy, jestem w Naryjskim Młynie tak naprawdę, czyli na działce Michała, bo przyjechałem tutaj, ponieważ przyjechałem tutaj, żeby jeszcze porobić parę zdjęć, żeby poczuć to miejsce i pomyśleć, co można z tą działką zrobić, komu ją sprzedać, za ile, gdzie ją wystawiać i tak dalej. Doszedłem do wniosku, że będę robił tak jakby plan zagospodarowania tej działki z lekką wizualizacją, po to, aby potencjalnym nabywcom, inwestorowi bądź osobom indywidualnym pokazać, co tu może powstać. Jak wiemy, jest to działka z planem zagospodarowania przestrzennego, co jest na in plus działa, na minus, mogę Wam powiedzieć szczerze, działa to, co jest nade mną, czyli linia wysokiego czy tam średniego napięcia. Na plus działa to, że ten las tutaj z boku to nie jest las według planu, to jest działka, na której można się budować. Czyli wyobraźcie sobie między drzewami umieszczone 2, 3 domy, może więcej, może mniej letniskowych, w zależności od tego, kto jaką będzie miał koncepcję. Mi generalnie otoczenie lasów, spokój. Słyszycie te dźwięki? Pięknie tu jest. Więc mi tak naprawdę, słuchajcie, zależy na spokoju zawsze i na ciszy. Więc w tym otoczeniu, tam w ogóle mamy, słuchajcie, powiedzmy jakieś takie tereny podmokłe, gdzie sobie bobry zrobiły swoją jakąś tamę, więc to wszystko tutaj, ten teren tutaj jest do adaptacji pod zabudowę turystyczną, letniskową, że tak powiem, no różną. Pole kempingowe na przykład można tutaj stworzyć piękne albo kamperowe. Można tu stworzyć jeszcze bazę noclegową tak naprawdę. No wiele, wiele rzeczy. Wiele takich rzeczy trochę innowacyjnych, na przykład jak jakieś
Powiedzmy sobie agroturystyka ze zwierzętami, rozumiecie, nie wiem, owce, jakieś inne kury, kozy i tak dalej. Więc przyszedłem tu pomyśleć i zobaczyć, co z tego może być. I będę nad tym pracował przez weekend. Potem to przedstawię Michałowi i Michał powie, czy dobrze, czy źle. I po prostu mu to wystawię i pomogę mu to sprzedać. Taki mam plan. Bardziej będę celował w odbiorców, którzy mają zasobniejszy portfel, gdyż ta działka nie jest wcale taka, nie będzie taka tania, ponieważ jest tu ponad 6 hektarów, prawie 7. Więc ja myślę, moi drodzy, że to może działać na plus i na minus. W zależności od tego, kto jak na to patrzy. Dojazd, tak, czy tam cisza. Tu w lesie myślę, że będzie bardzo fajnie. Ja bym tutaj, wiecie co ja bym zrobił na samym dole tam? Ja bym tam wykopał taki piękny staw. I ten staw to byłoby miejsce, do którego ja mogę sobie podejść, popływać łódką, połowić rybki, popatrzeć na wodę i tym podobne. Tyle, moi drodzy. Lecę. Jest tu 17 hektarów. Tam aż wzdłuż, wzdłuż, wzdłuż. Pokażę Wam jeszcze, bo tam też jeździłem samochodem, jak to wygląda i tyle. Wracam do Elbląga. Dobrego weekendu, tygodnia, miesiąca i roku. Cześć!
Moi drodzy, na zewnątrz plus 32 stopnie, a ja czekam teraz, aby się zapisać na egzamin prawa jazdy kategorii B plus E, gdyż, jak wiecie, potrzebne mi jest to i do firmy, i do przewożenia mojego tiny house'a. Koszt takiego prawa jazdy to jest 1500. U nas w Elblągu, nie wiem, jakim będzie u Was, trzeba przejeździć 15 godzin i nie ma egzaminu, jest tylko praktyczny, nie ma teoretycznego, czy tam powiedzmy pisanego. Jakby ktoś chciał z Was zrobić B plus E, może to zrobić. Ja też zapisałem się na A, czyli na motocykl. Być może w przyszłości mi się to przyda. Czekam na mojego opiekuna, aby się z nim dokładnie tam jeszcze rozpisać poszczególne godziny ostatnie. I 1 września mam egzamin na prawo jazdy. Zobaczymy, czy mi się uda. 20 lat prawa jazdy już mam. Dwie, trzy stłuczki, ale nic poważnego oczywiście. No ale zobaczymy, czy nie zapomniałem o czymś tak naprawdę. Czekajcie, zamknę szybę. Moi drodzy, mój imiennik Kamil, który też jest moim subskrybentem, napisał, abym się podzielił z Wami informacją, jak ja sobie radzę ze stresem. Jak każdy. Tak jak potrafię, tak sobie radzę ze stresem i tak się relaksuję, czyli czytam, wychodzę. Jeśli już jest jakieś mocne ciśnienie, to potrzebuję mieć trochę czasu dla siebie, dzień, dwa. Wyjeżdżam najczęściej z osobami, z kolegami albo z rodziną poza miejsce zamieszkania i tam odpoczywam. Słuchajcie, co jeszcze, moi drodzy? Każdy z nas jest taki sam, że każdego denerwują takie same rzeczy, tak bym powiedział, nie? Czyli o, dzwoni Jacek, muszę odebrać. Słuchajcie, prawko będę zdawał tym białym samochodem, który tam dalej, zaraz Wam pokażę, w tej firmie Elita.
Ponoć najlepszą zdawalność ma ten opiekun cały. A tym samochodem ED zdawał właśnie egzamin w automacie. Więc idę z nim pogadać.